Oh my God.
To jeszcze było przed wybuchem samej wojny, to mówiłem o tym, że gospodarczo Niemcy zaczną upadać. Ludzie będą uciekać z Niemiec. I to jest, kurwa mać, jasno i czytelnie i wyraźnie zaznaczone, że nie ma już tych Niemiec.
Oh my God.
Już tych Niemiec nie będzie.
Oh my God. Oh my God.
Um, and a lot of turns to kind of right-wing thinking, um, what we call, uh, you know, perhaps more extremist politics, um, being uncovered.
Będzie wiele zwrotów w kierunku prawicowego myślenia. Być może bardziej ekstremistyczna polityka. Tak to czuję. Niemcy, czuję, że mają tam tylko wierzchołek góry lodowej, ale widzę, że za kulisami jest znacznie więcej, ale także w Polsce czuję, że może nastąpić zwrot ku bardziej nacjonalistycznemu myśleniu.
We've had it in Germany. I think they've only got the top of the iceberg there, but I'm seeing there's much, much more behind the scenes. But also in Poland, I, I feel there may be a, a, a turn to um, uh, uh, much more nationalistic thinking.
Podobnie we Francji czuję, że to będzie się działo, a także we Włoszech.
Um, similarly in France, I feel that's gonna happen, and also in Italy, um, as well.
I myślę, że to znak poważnego pęknięcia pojawiającego się w Unii Europejskiej, gdy ludzie stają się o wiele bardziej nacjonalistyczni, zaczynają chcieć zabezpieczać swoje granice, więc myślę, że będzie o wiele więcej ruchów zmierzających do rozpadu Unii Europejskiej.
Uh, and I think this is a sign of major cracks appearing, um, in the E U as people become a lot more, um, nationalistic, um, and starting to want to secure their broad borders. So I think there's gonna be sort of lot, much more, um, moves towards a breakup of the E U.
Nie rozpadnie się w dwa tysiące trzecim roku, ale w przyszłości. Mówiłem, mówiłem, że to czuję, że będzie rozpad stopniowo.
We won't, it won't break up in twenty twenty-three, but I have said in the past that I don't feel the E U will stay together.
Wspomniałem o przyszłości, o Danii, która wzywałaby do głosowania za wyjściem, które być może nastąpi.
Um, and I do feel that there will be a breakup gradually. I mentioned Denmark in the past that will call for a vote to exit.
Więcej będzie takich wezwań i chyba jedne z tych, na które, yy, które widzę, będą w Węgrzech, ponieważ czuję, że Węgry będą tymi, które będą chciały wyjść z Unii Europejskiej poprzez sankcje.
That maybe that's gonna be in twenty twenty-two, or more calls like. And I think one of the ones we're gonna see in twenty twenty-three is gonna be Hungary, because I feel Hungary is going to really be very much more resistant than ever about taking on its quota of immigrants.
Coś się dzieje, więc Europa sankcjonuje się. Nie jest to dobrym znakiem dla jedności.
And I feel that the, um, uh, the, the bluff is gonna be called. And we um, also, um, uh, U K I do separately as a separate video.
Polska wyrośnie po prostu tutaj na taką potęgę, która będzie przewodziła Europie. I to nie jest, że z czystych pobudek, bo jestem Polakiem, tak? Tylko, tylko tu ewidentnie cały czas nieustannie to się kręciło. Że to my będziemy jednym z najsilniejszych krajów w Europie, a Niemcy dostaną po prostu po dupie.
Wybuch.
trzeciej wojny światowej <clears throat> poprzedzą wydarzenia płynące z Niemiec. W Niemczech dochodzić będzie do protestów imigrantów i większych przestępstw, z którymi niemieckie prawo nie będzie sobie radziło. W trakcie protestów lub strajków zginie młody człowiek pochodzenia arabskiego, afrykańskiego, z Bliskiego Wschodu. Wówczas stamtąd <clears throat> wyjdzie przyczyna zapowiedzi tego, że trzecia wojna światowa jest blisko. Kolejnymi wydarzeniami, możliwe, że synchronicznymi z tymi z Niemiec, będzie krach lub załamanie systemu monetarnego w Europie Środkowej oraz jeszcze bardziej zwiększona migracja. Kraje arabskie, Bliski Wschód. Zerwany zostanie sojusz. Dochodziło będzie do częstszych zbrodni w imię fałszywego prawa. Wyznaczanie granic będzie przebiegało siłą przy użyciu wojska. Wiele złoży się na zapowiedź trzeciej światowej. Europa, szczególnie Niemcy, odczują postępującą, postępujące załamanie gospodarki i systemu socjalnego. Wędrów, wędrówki ludów krótko ukazane. W rejonach Bliskiego Wschodu i Afryki pozostawać będą osoby głodne ukarania świata Zachodu. Głównie w Europie dochodziło będzie do <clears throat> częstszych aktów agresji oraz tracenia kontroli nad społeczeństwem, społeczeństwami i samym poszanowaniem prawa.
Trying to squeeze all these videos in before the new year with Christmas upon us.
O Wielkiej Brytanii robię osobny, jako jakiś, jakiś film.
It's not always easy. Um, but uh, um, I think in the E U there might be um, calls to return to the E U, um, but it will fail.
Spróbuję to wcisnąć jeszcze przed świętami z nadejściem świąt Bożego Narodzenia, ale zawsze nie jest to łatwe.
But I think there's been secret plots going on in the background to try to sort of see if there's a way we can um, uh, undo Brexit.
Myślę, że w Unii Europejskiej może, może być ze strony Unii Europejskiej wezwanie do powrotu Wielkiej Brytanii do Unii.
And, and I think that will be revealed.
Ale to się nie powiedzie.
I think there's gonna be a big um, expose of that later on, and poss- possibly for um, Sunak.
To jakieś tajne spiski toczące się w tle, aby spróbować ją sprowadzić. Czy jest na to w ogóle jakiś sposób, aby cofnąć Brexit?
You know, I think he might, Rishi Sunak, I think he might be a call to book on this.
I myślę, że zostanie to ujawnione.
But that's on for something else for another time. Now, generally in Europe, I feel um, That there's gonna be, uh, well, we've already got it, an economic downturn.
Ujawnią to później. Może Rishi Sunak dzwonił w tej sprawie.
I predicted this in twenty twenty-two. I said it was gonna be pretty serious, and it is perhaps even more serious than I expressed when people call me the prophet of doom and so forth.
Spowolnienie gospodarcze przewidziałem w dwa tysiące dwudziestym roku. Powiedziałem, że, że tak będzie, całkiem poważnie, być może nawet poważniej niż to wyraziłem, kiedy ludzie nazywają mnie grobowcem proroka i tak dalej.
You know, it is perhaps more serious than I expressed. But I see Ireland being hit hard. Um, <clears throat> and I'm seeing there also, um, lots of big companies leaving Ireland, which is gonna be very unfortunate.
Jest to być może poważniejsze niż to wyraziłem, ale widzę, że Irlandia jest uderzona kryzysem.
And I'm also seeing a housing crisis there.
Widzę tam również wiele dużych firm opuszczających Irlandię.
I don't know what, I have nothing, I have no idea what goes on in Ireland.
Widzę tam również kryzys mieszkaniowy.
I don't know <laughs> anything about it, but I get a feeling there's gonna be something big and serious, um, about a collapse of the housing market. And
Włochy są widoczne. Od Afryki, krajów Bliskiego Wschodu nadejdą powodzie, załamanie pogody będzie dyktowało przebieg tej wojny. W pewnym miejscu <clears throat> nawet nie będzie suchego lądu. Jak złodziej w nocy nadejdzie, jak pies fałszywy, który da się pogłaskać, a potem pokaże zęby i ugryzie tego, co lekką ręką ofiarował pomoc i wsparcie. Putin, bazując oczywiście na jego kosmogramie, że no czeka go po prostu koniec. Czeka go koniec i tutaj definitywny będzie to koniec, ponieważ yy, wziąłem to na tablicę, wziąłem to pod uwagę. Albo zachoruje, albo po prostu będzie przeprowadzony zamach na jego życie. Jedno z dwóch. I to jedno z dwóch zadziała. Yy, autentycznie, yy, kompletnie władzę utraci w stycz-, między styczniem a lutym. Styczeń w jego układzie urodzeniowym to jest karta diabła i wieży Boga. Czyli te dwie karty bardzo silnie akcentują, że z przełożenia oczywiście jego daty urodzenia, że on definitywnie tutaj no już będzie miał pozamiatane. Kraje europejskie bardziej zwracać się będą ku krajom Bliskiego Wschodu. W ogóle Bliski Wschód będzie przeżywał duże zawirowania pogodowe. Tutaj widać ewidentnie, że będą załamanie pogody. Klimat tam się totalnie załamie. Dużo powodzi jest widocznych. To jest cały region Bliskiego Wschodu. Tutaj, tutaj nie ma miejsca, że, że, że jest jeden punkt typu, nie wiem, Egipt, Izrael, tak? Tylko, tylko w sensie takim większym To wskazanie jest na te kraje Bliskiego Wschodu tak totalnie, kompletnie, że to ta, te, te zmiany klimatyczne tam bardzo mocno będą uderzały. Tak jak kiedyś mówiłem, że ta wojna na Ukrainie, ona zacznie wygasać. Ona zacznie wygasać, ale też pokazał się obraz właśnie mostu. Tu karta równowagi, umiarkowania to zawsze ukazuje mi most. To jest coś, co łączy dwa brzegi. Do tego pod spodem mam dwójkę buław. Tu fajnie ukazana. To są dwa brzegi, jakby dwa kraje połączone. No to możemy uznać, że Krym oryginalnie należy do Ukrainy i to łączy z brzegiem tam, tam rosyjskim, tak? Ale widać też zniszczenie. Atak, atak, yy, że ostatecznie ten most łączący Rosję z Krymem może zostać rozpieprzony w drobny mak. Tutaj, tutaj karty pokazują. Liczę koniec lutego, koniec, koniec marca, nie? I dalej, dalej tutaj nie ma tego obrazu, żeby były jakieś problemy związane ze zdrowiem. No, kolejne też, co się pokazuje, to na pewno takie wyjście z tego kryzysu, jaki aktualnie się dzieje, ma miejsce. Chodzi o tą recesję, te wysokie ceny, tak, o te zabezpieczenie energetyczne, to ono będzie postępowało, ono będzie postępowało i ostatecznie wygaśnie. Tylko że ten najtrudniejszy okres czasu to może być właśnie ten przełom, okres zimowy aż do wiosny, nie? Gdzie, gdzie, gdzie niektóre kraje będą zmuszone naprawdę zaciskać pasa. Mam nadzieję, że Niemcom dostanie się po dupie, a ewidentnie wszystko do tego zmierza, że Niemcy zapłacą po prostu za swoją postawę wobec wybuchu wojny na Ukrainie, chroniąc interesy Rosji, dostaną po dupie i ja tu ewidentnie się tego trzymam.
Um, I think, I think um, the president of France is gonna be taken ill as well.
Myślę, że ten rok dwa tysiące dwudziesty trzeci będzie rokiem wielu trudności, między innymi prezydent Francji zachoruje.
I'm seeing him um, uh, being taken out of power for a while, illness around him. And at the same time, it's a time of a lot of crisis, um, 'cause I'm seeing, uh, street protests, and I'm seeing sort of like, um, the calls, the old, um, calls of the French Revolution, you know, um, and the, and the Vive la France type of mentality, um, becoming much more dominant in France and becoming a much more nationalistic country.
Widzę, że jest chory, odcięty od władzy na jakiś czas, wokół niego choroby i jednocześnie jest to czas wielu kryzysów, ponieważ widzę protesty uliczne i widzę coś w rodzaju starych akordów rewolucji francuskiej, mentalności typu Vive la France.
So I'm seeing this in all of Europe, actually.
Staje się bardziej nacjonalistycznym krajem.
I'm seeing nationalism in Germany. I'm seeing nationalism in France.
Widzę to w całej Europie. W rzeczywistości widzę nacjonalizm.
I'm seeing nationalism even in even in, in countries <laughs> like Sweden, like I started with.
Niemcy widzę, nacjonalizm we Francji widzę, nacjonalizm nawet w krajach takich jak Szwecja, z dużo większą częścią naszej tożsamości narodowej, o wiele większym zwrotem przeciwko europejskości,
Um, much more of our national identity, much more of a, a turn against European, um, Euro-, European values, um, you know, values of the E U and the free Movement of people in particular. There's gonna be much more revelations about what's really been going on with China.
Będziemy znacznie więcej rewelacji mieli na temat tego, co naprawdę dzieje się z Chinami, o czym ludzie mówią.
You know, people talk about the dark, the, the um, dark state or whatever it is they talk about here, um, and secret agendas. But I think it's China behind it all.
Tajne plany, ale myślę, że za tym wszystkim stoją Chiny.
It's not some, um, you know, they, they got into cahoots with international companies, and the international companies, you know, they, they'll do whatever the highest bidder will give them, you know, whoever they are.
Oni wpadli w zmowy z międzynarodowymi firmami, o których wiemy, że zrobią wszystko za pieniądze. Kimkolwiek są, nie przejmują się narodami i myślę, że zobaczymy wiele więcej rewelacji o chińskim przekupstwie, również rosyjskim przekupstwie i szczególnie w Niemczech zawarto wiele transakcji, w Hongkongu szczególnie coś czuję, które zostały wykonane w Hongkongu i Niemczech, i coś o Niemczech.
They're not concerned about nations. And I think we're gonna see a great deal more of revelations about Chinese bribery, also Russian bribery, and particularly in Germany. A lot of deals have been done over Hong Kong, particularly. I feel something about, uh, uh, deals that were done over Hong Kong and Germany, and th- something about the German financial, um, services industry too.
Branża usług finansowych, też coś o wielkiej sprawie, która była dużym oszustwem.
Something about a big deal that was a cheat done, a big financial scandal revealed, um, of tricks and, um, false.
Skandal finansowy ujawni sztuczki i fałszywą księgowość.
Um, I see a big, huge, um, drug scandal going on, um, over in Italy.
Widzę wielki skandal narkotykowy we Włoszech i tak naprawdę widzę wojnę w sprawie narkotyków w całej Europie, ale też ruchy w Europie w celu zalegalizowania
And in fact, I see a war on drugs throughout Europe, actually, but also a move in Europe to legalize cannabis Europe-wide, actually. So I'm seeing that as a, an attempt to break, um, some of the money that these cartels make, um, through illegal dealings with that.
marihuany w całej Europie. Widzę, jak postrzegam to jako próbę przełamania.
Also to Europe, I think we're gonna see lots of strikes, lots of, um, uh, disruption.
Tutaj w Wielkiej Brytanii widzę również rozprzestrzeniają się strajki. Myślę, że będzie, będziemy świadkami wielu strajków, zakłóceń.
Uh, and I feel some of it might turn violent because I see, for example, a bridge exploding.
Czuję, że niektóre z nich mogą przerodzić się w przemoc, ponieważ widzę na przykład eksplodujący most.
Why I see that, is it a terrorist thing? I saw something with a bridge damaged or exploding or collapsing, something with a bridge, it seemed like a road bridge it, it was I saw.
Nie wiem, dlaczego widzę. To sprawa terrorystów. Widziałem coś z uszkodzonym mostem lub eksplodowaniem.
So there's something like that that I saw as well. And when it
A z Buław o tym mówi, tak? A z Buław o tym mówi. Yy, jakiegoś takiego, nie wiem, wybuchu nuklearnego nie ma. Musiałby być układ, karta świat i wierzy Boga, plus do tego dołożenie diabła i księżyc. Diabeł i księżyc to jest skażenie, to, to, to są wirusy, to są choroby. Zanim COVID wybuchł, to też ewidentnie tarot wskazał, że jakiś wirus zacznie miażdżyć świat i tu już bez spekulacji, czy to było z próbówki, czy nie, to tak naprawdę to, to działało i zaczęło zbierać te też śmiertelne żniwo, tak? Ale Rosja jest tutaj mało widoczna, mało czytelna. Ja tutaj nie, jakoś tej Rosji tak nie dostrzegam. Ja tu dostrzegam, że Rosja już praktycznie można uznać w tej całej grze, jeśli chodzi o sprawy gospodarcze, energetyczne, to już przestała się liczyć.
Nikt już im ręki tak nie poda. Bardziej uwaga będzie kierowana na kraje tam, gdzie również będą zmiany klimatyczne następowały, występowały i to, i to bardzo silnie, nie? Ja tu jestem bezpośredni i, i mówię, mi nie zależy, żeby być tutaj nu-, numerem jeden, więc na takie głupie pierdolenie, które będzie tutaj wypisywane i, i ten, to ja nie będę się zgadzał. Ewidentnie ja się nie będę zgadzał, bo to nie ma sensu. Jeśli ktoś tego nie rozumie, to trudno, to ma problem, tak? I jakichś takich większych tutaj zdarzeń, wydarzeń to do tego stopnia nie dostrzegam. No mówię, ta woda, te powodzie, tak? Yy, osuwiska ziemskie, na pewno będą ofiary, bo tu widać, ale to bardziej tak to wybiega, wybiega, yy, oscyluje między grudniem, grudniem a styczniem, takie, takie, takie te miesiące mm, zmienne też. Yy, ludzie obawiają się yy, zimy, że zima, że zima będzie surowa. No a tu nie widzę tego. Nie pamiętam, co poprzednio mi wychodziło, bo, bo sam tego, co przekazywałem, osobiście nie pilnuję, nie zapisuję, nie prowadzę zapisek. Pana Jarka pozdrawiam za to, że wydobył pewne informacje na swoim kanale, choć było ich więcej, choć było ich znacznie więcej, bo było praktycznie sto procent. I, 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 a mi się nie chce po prostu grzebać i udowadniać każdemu, że to działa. Akurat, akurat to działa, to, to się sprawdza. I z dupy, i z palca to nie jest wyssane. Dolecą i dopłyną, by dokonać zemsty.